Od dwa tysiące szóstego system A B S jest obowiązkowym systemem bezpieczeństwa czynnego w naszych samochodach. Jadąc po torze, tym faworytem eksportowym naszych południowych sąsiadów, myślę o tym, że szkoda, że kierowcy z tamtych lat mogli tylko pomarzyć o nowoczesnych systemach bezpieczeństwa czynnego. Zastanawiam się, jakie umiejętności powinni posiadać, żeby poradzić sobie w takich sytuacjach. Co za łoś!
E S P to kolejny system, który wspiera kierowców na drodze w trudnych sytuacjach.
Widziałeś? No nie wiedziałem, że to auto może mnie jeszcze tak zaskoczyć.
Widziałem. Chciałbym go zobaczyć w akcji na płycie poślizgowej.
Chcesz spróbować te z łosia?
Ja? To twoje zadanie.
A ja uruchamiam wszystkie swoje systemy bezpieczeństwa w samochodzie, czyli pasy i jeszcze pasy. No jadę.
Paweł rusza z piskiem opon. Bez systemu E S P. No i zobaczymy, jak sobie poradzi.
Rozpędzamy się i nagle pojawia się przeszkoda, my próbujemy ją ominąć, a Marcin ma pewnie niezły ubaw.
Pewna ręka.
Komentator.
Czyżby to było twoje nowe auto szkoleniowe?
Nawet mi nie mów. Teraz ja mam dla ciebie fajne zadanie. Startujesz i pamiętaj, bardzo ważne, trzymasz stałą prędkość czterdzieści kilometrów na godzinę, masz włączone systemy.
I czterdzieści na godzinę. I jak było?
Doskonała robota. Powiedz mi, ile jechałeś?
czterdzieści na godzinę.
To pozwolisz teraz, że ja ci coś pokażę.
Dobrze.
Marcin spodziewa się fajerwerków, a ja pojadę tylko dwadzieścia kilometrów więcej. Zobaczymy, co się wydarzy.
Paweł, co się stało? Znasz ten samochód, znasz ten tor, a jednak coś poszło nie tak.
No co, fizyki nie oszukasz. Po prostu jechałem za szybko.
To prawda. Pojechałeś o dwadzieścia kilometrów na godzinę więcej ode mnie i system stabilizacji toru jazdy zadziałał. Uchronił cię od wprowadzenia auta w poślizg, jednak samochód znalazł się na sąsiednim pasie i prawie wylądowałeś na poboczu. Ja, jadąc czterdzieści kilometrów na godzinę po śliskiej nawierzchni, czułem, że system E S P stabilizuje tor jazdy i spokojnie pokonałem zakręt. Pamiętajcie, nie pomoże A B S, ani E S P, ani żadne inne systemy bezpieczeństwa aktywnego, jeśli nie zachowacie zasad bezpieczeństwa ruchu drogowego.
To ja teraz pójdę poćwiczyć jazdę samochodem bez E S P.
Szkoda.